Siema! Kiedy możemy mówić o partii, która jest legendarna? Według mnie, gdy grają bardzo silni zawodnicy, gdy figury są święcone, gdy jedna i druga strona decyduje się święcić część materiału, a przede wszystkim, gdy partia nie kończy się remisem. I właśnie taką partię, taką rozgrywkę mogliśmy wczoraj oglądać, ponieważ w Pradze, na turnieju, w którym bierze udział również Mateusz Bartel i ja od godziny 15 codziennie będę komentować jego pierwszych 6 partii, także zapraszam na jego kanał, na dole będzie link. Mierzyli się ze sobą Praggnanandhaa oraz Vincent Keymer. Praggnanandhaa, jeden z najmłodszych zawodników z tej światowej czołówki, zawodnik, który zbliża się do rankingu 2750, a jego przeciwnikiem był Vincent Keymer. Vincent, o którym niedawno powiedziałem, że wydaje mi się, że ma niecałe 2700, a on już ma 2738, doszedł do tego najwyższego poziomu i obaj ci zawodnicy są takimi dziećmi nowej generacji szachów. Prawdopodobnie za kilka lat będziemy oglądać takie pojedynki dużo częściej. No i w tej Pradze zawodnicy grają i jako że nie jest to taki turniej, gdzie wiecie, na przykład turniej kandydatów, gdzie tylko je pierwsze miejsce daje im zwycięstwo, to zawodnicy tutaj bardzo często puszczają kierownicę i grają agresywne debiuty. I tak też było w tej partii. Praggnanandhaa zdecydował się zagrać ruch E4, nastąpiło E5, skoczek F3, skoczek C6, partia włoska, skoczek F6, no i tutaj oczywiście można było zagrać smażoną wątróbkę, natomiast Praggnanandhaa jakiś czas temu zagrał smażoną wątróbkę, więc stwierdził pewnie, że przeciwnik się przygotuje, zagrał na spokojnie D3, goniec C5, roszada A6, C3, goniec A7, A4, D6, wieża E1, roszada i H3. I to jest pozycja, która była wielokrotnie grana. Tutaj czarne mają naprawdę dużo możliwości. Mogą zagrać skoczek E7, mogą zagrać H6, mogą nawet, wyobraźcie sobie, że zagrać ruch B5, ponieważ korzystają tutaj z faktu, że po biciu, jak my zdecydujemy się zbić i białe by tutaj zbiły, to na końcu jest goniec F2, pyk, pyk. I nawet jak my zbijemy tutaj, czarne mogą zbić. To jest pozycja, którą można grać. Natomiast tutaj grający czarnymi zdecydował się na posunięcie, które wygląda strasznie głupio, ponieważ zagrał on ruch skoczek H5. Skoczek na bandę w sytuacji, w której, wiecie, no nie musimy tego robić. Możemy się przestawiać w inny sposób. Ten skoczek i tak nie bardzo chce wejść na F4 zbyt szybko. No i tutaj białe zagrały goniec G5, a czarne się wróciły. Czarne oddały dwa ruchy. No i ktoś z was może pomyśleć, że to totalna głupota. Ja też jestem bliski tego stwierdzenia, natomiast gdy sprawdziłem sobie, w jaki sposób zawodnicy w tej pozycji grali, to było kilka partii, które skończyły się w ten sposób. Goniec sobie wrócił, żeby nie było H6 z tempem, nastąpiło skoczek H5 i zawodnicy godzili się na remis. Więc może taka była idea grającego czarnymi, że wiecie, powtórzymy sobie tutaj ruchy, gram kolorem czarnym, Praggnanandhaa może będzie chciał spokojnie wejść w turniej i gitara.
Natomiast Praggnanandhaa zagrał ruch D4. Agresywnie. Teraz oczywiście jak nastąpi bicie i my odbijamy, no to mamy silne centrum, więc co do zasady raczej tego pionka zbyt szybko się nie bije. Czarne zagrały H6, nastąpiło goniec H4, G5, no i teraz zaczyna się to, co wszyscy lubimy najbardziej, ponieważ pewnie was nie zaskoczę, ale w tym momencie białe nie odchodzą na G3. Pomimo tego, że według komputera jest to najlepszy ruch. Ale białe decydują się poświęcić swojego skoczka, jest to pierwsze genialne posunięcie. No i oczywiście chodzi o to, że po biciu biciu białe straciły jeden punkt, jeżeli chodzi o materiał, ponieważ oddały figurę za 3 punkty, zdobyły 2 pionki, są na razie -1. Ale plus jest taki, że ten goniec jest bardzo daleko. Gdyby goniec był na E7, to to totalnie nie ma racji bytu. Ale goniec jest bardzo daleko i goniec nigdy nie będzie mógł uczestniczyć w obronie tego króla. Także nagle jedna, druga, trzecia, może czwarta, może piąta, może nawet kiedyś szósta figura, wszystkie figury będą mogły atakować króla. No i oczywiście widzimy ocenę silnika. Silnik mówi, na razie jest ok. Nastąpiło król H7. Wiecie, po co król poszedł na H7? Żeby w tym momencie bronić skoczka. I to jest niesamowite, ale to nagle zaczyna działać. Wygląda na to, że czarne dzięki temu manewrowi uzyskują tutaj jakąś przewagę, bo zauważcie, no bicie tutaj, jeśli nastąpiłyby takie wymiany, to to już jest wygrana pozycja dla koloru czarnego. Te gońce będą zbyt silne. To, że ty masz tutaj dwa pionki, nie ma żadnego znaczenia na ten moment. Natomiast jeżeli nic tutaj nie zrobisz, no to ja ci zbiję, ucieknę i będę mieć dwie figury więcej. Król nie dość, że atakuje, to jeszcze broni. Także nastąpiło tutaj znowu najlepsze posunięcie, a mianowicie wycofanie tego gońca na H4, żeby on cały czas wywierał presję na przeciwniku. No i znowu czarne muszą w jakiś sposób kombinować, bo jeżeli zagrają, wiecie, pokażę taki losowy ruch, jakiś B6, to tutaj nawet takie ruchy, nawet jakieś bicia, nawet wprowadzenie po prostu kolejnej figury będzie bardzo dobre dla koloru białego. Dlatego czarne biją, otwierają pozycję, zwalniają sobie miejsce dla skoczka, być może kiedyś skoczek wejdzie na E5, nastąpił szach, król się chowa, no i teraz nastąpiło goniec G5. Goniec G5 tylko po to, że znowu, jeżeli czarne zdecydują się bić, no to tutaj po hetman H4 nie masz już możliwości powrotu, ponieważ grozi ci mat. Także tutaj trzeba się bronić, trzeba uważać. Najlepszy ruch w pozycji ze strony koloru czarnego? Wieża H8. Może się potem okazać, że ta wieża będzie atakowała tego króla. Znowu mamy sytuację, gdzie czarne mają figurę więcej i być może to one będą atakowały. Jeżeli uda nam się przeprowadzić patrycjusza na F8, może nawet kiedyś na E7, to te linie może się okazać, że to czarne będą atakować. No i tutaj białe grają skoczek D2. Na spokojnie. Kolejna figura. Naturalnie chcielibyśmy szukać jakichś szachów, ale to nam nic nie daje. Skoczek D2, żeby kolejna figura mogła atakować. I teraz następuje kolejny nieprawdopodobny ruch. Ponieważ Oczywiście, można było zagrać skoczek E5. Skoczek tutaj fajnie stoi, atakuje, jednocześnie też broni i gdy komentowaliśmy m.in. tę partię razem z Kubą Kosakowskim, mistrzem międzynarodowym, to obaj mówiliśmy, że tutaj pewnie nastąpi skoczek E5. Okazuje się, że skoczek E5 można było grać, ale problem jest taki, że po jakimś takim biciu, jak nastąpi bicie, my to zbijemy, nawet jak ten goniec tutaj wyjdzie do obrony, to zawsze białe będą miały silne E5. I po jakichś wymianach, wymianach, wymianach nagle okazuje się, że wszystkie figury wchodzą do akcji i mogą być kłopoty. Komputer znajduje, że w jakiś tam sposób trochę dokładniej po ruchu skoczek E5 można zagrać. Natomiast to, co jest najpiękniejsze w tej pozycji, to to, że wydaje się, że nie możemy się nigdzie ruszyć hetmanem, bo chcielibyśmy odejść hetmanem, żeby nasz skoczek nie był związany, ale nie możemy nigdzie, bo jak gdziekolwiek sobie odejdziemy, to przeciwnik zbije tego skoczka, a jak odejdziemy tutaj, to w ogóle się nie rozwiązaliśmy. Tylko tak myślę o szachach ja, tak myślisz ty, drogi widzu. Natomiast Vincent Keymer znalazł najlepszy, czy jeden z najlepszych ruchów, a mianowicie zagrał ruch hetman G8. I okazuje się, że jeśli nastąpi bicie, to my bijemy. Przeciwnik bije, ale ten goniec, który przecież no, wydawało się, że jest daleko poza grą, nagle wchodzi do gry, bo możemy dać szacha z odsłony. Król sobie gdzieś odejdzie? Tutaj. Zbijesz? Spoko, ale ja ci zbiję tutaj, ty zbijesz, ja zbiję. Jak policzymy materiał, goniec i skoczek więcej. I jeszcze te pionki, które są fatalne. To wszystko zostało policzone i to wszystko zobaczył Vincent Keymer, grając ruch hetman G8. Nieprawdopodobne. Ruch, o którym ja bym w ogóle nie pomyślał. I teraz znowu, piłeczka jest po stronie Praggnanandhy. Co ty zrobisz? Bo naprawdę to i potem jakieś bicie tutaj, to są realne kłopoty. I Praggnanandhaa bierze i decyduje się E5. Kolejny ruch. Niby oddanie pionka, ale wszystko zmierza do tego, że jeżeli na przykład zbijemy pionkiem, co wydaje się być bardzo naturalne, to wchodzi kolejna figura. Wchodzi kolejna figura. Ten król będzie bardzo, bardzo smutny, a potem nawet możemy nawet tę wieżę święcić i okazuje się, że są kłopoty. Także E5 jest bardzo silne i koniec końców czarne mogły spróbować zagrać bicie, mogły spróbować zagrać bicie skoczkiem. Ze wszystkich ruchów zdecydowały się zagrać skoczek H5 i paradoksalnie to nie jest mat, bo król odchodzi tutaj. Damy kolejnego szacha, podwójny szach, ale król się chowa na F8 i dzieje się dokładnie to, co mówiłem wam wcześniej, a mianowicie król się schowa na F8 i to czarne będą atakowały białego. Białe tutaj stąpają po bardzo kruchym lodzie i naprawdę muszą uważać. Jeden zły ruch, koniec partii. Okej, ale hetman został zaatakowany, hetman idzie na H4 i wszystko to się jeszcze trzyma. Teraz czarne grają hetman G6. I okazuje się, że zaraz zagrają tu i goniec nie będzie mógł odejść, bo dostaną mata. Więc trzeba uważać. Znowu, jedyny ruch. Goniec F6. Atak na wieżę. Ta wieża zdecydowała się odejść i znowu białe mają jeden jedyny ruch, żeby tej partii w ogóle nie przegrać, ponieważ grozi nam mat. Jak zagramy gdzieś pionkiem, no to bez sensu, tylko prosimy się o jakieś ofiary kiedyś, ewentualnie po prostu wejście tutaj, wejście tutaj, wszystko nam wisi. Wisi nam jeden pionek, wisi nam drugi pionek, zaraz otworzy się goniec, zaraz będzie groził nam mat.
Wszystko trzeba było policzyć. Najlepszy ruch. Goniec wchodzi na D5. Tylko po to, żeby bronić tego pionka. To jest właśnie przewaga nad gońców nad skoczkami, że gońce z daleka mogą jednocześnie atakować i bronić. Ten goniec wywiera tutaj presję, ten goniec może kiedyś wejdzie na E4, ale przede wszystkim ten goniec tutaj broni. Czarne wprowadzają ostatnią figurę do gry. No i teraz gramy goniec F3. I ta pozycja jest piękna, ponieważ nie czuć chyba za bardzo, przynajmniej ja patrząc na tę pozycję, nie czuję tutaj, że czarne mają figurę więcej, bo tu jest wywierana presja, tu jest wywierana presja, tu jest wywierana presja, zaraz skoczek wejdzie, wieża może wejść, wszystko może wejść, ale czarne mają figurę więcej. Oczywiście ten skoczek może być trudny do obrony, natomiast według komputera trzeba było to olać, nie podchodzić na przykład królem, bo jak podejdziemy królem, skoczek wejdzie, jak ty to kiedykolwiek zbijesz, zbiję to gońcem, mój goniec będzie właściwie łapał twojego hetmana, twój hetman nie ma żadnego ruchu, więc skoczek E4 byłoby silne. Dlatego nie można tego bronić i Vincent Keymer zdał sobie sprawę z tego, że on nie chce tego bronić, bo jeżeli zagra cokolwiek i przeciwnik mu to zbije, czyli wieża E8 i jak przeciwnik mu to zbije, to po wymianie, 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 jak czarne zbiją, no to oddaliśmy część materiału, ale teraz to wszystkie czarne figury wchodzą do gry. Wszystko tutaj wisi. Wszystko tutaj wisi, ale komputer słusznie ocenia, że jest to pozycja 0, 0, 0. Dlatego tutaj właśnie Keymer zagrał wieżą na E8, żeby na spokojnie wprowadzać kolejną figurę do gry, ale okazuje się, że był to błąd. To znaczy trzeba było jednak iść bardziej z duchem. Trzeba było zbić na C3, żeby tego gońca otworzyć, może potem kiedyś wejść wieżą. Natomiast wejście wieżą tutaj przegrywa partię. Komputer jeszcze tego nie widzi, natomiast ta pozycja jest przegrana. Jest przegrana tylko po jednym ruchu. I po ruchu, którego nigdy bym się nie spodziewał w takiej pozycji. A mianowicie wiecie, jaki jest jeden, jedyny ruch, który wygrywa tutaj partię? Tu. Nie gramy za daleko, bo ten pionek tutaj niby robi widełki, ale zawsze jest związany. Gramy po prostu G3. Dlaczego? Bo my chcemy zbić tutaj, ale chcemy zbić tutaj gońcem. W tym momencie nie możemy zbić gońcem, bo podstawilibyśmy mata. Wydaje się, że wygrywamy, przegrywamy. Dlatego G3. Żeby nie było tego mata, poświęcenie nigdy tu nie zadziała, bo jesteśmy związani i czarne nie mają dobrego ruchu. Czarne stwierdziły jednak, okej, to ja podchodzę królem. Teraz jak chcesz, to to biję. Ja to odbiję, nic złego mi się nie dzieje. Ale dopiero teraz, gdy ten król jest na H6, gdy będzie, to możemy zagrać ruch G4. I chodzi o to, że kiedyś zagramy ruch G5, odgonimy tego króla, zbijemy i wygramy partię. Dlatego czarne tutaj spróbowały jeszcze zbić. Nastąpiło odbicie, czarne zagrały skoczek E5 i zastawiły małą pułapkę. A mianowicie, jeżeli zagramy tutaj G5 i król odejdzie i my zbijemy, czyli zrobimy to, co chcielibyśmy zrobić, to może nastąpić hetman F6. I ten pionek jest związany. Tylko że to nie działa, ponieważ po biciu białe mogą poświęcić swojego gońca i w taki sposób zamatować króla przeciwnika. To wszystko musiało być widziane. Dlatego w tym momencie, jak nastąpiło skoczek E5 i G5, czarne nie miały nic lepszego, zdecydowały się oddać hetmana, łubu-dubu, łubu-dubu, król H2, no i teraz nastąpiło skoczek G6. Zauważcie, że na dobrą sprawę, jak tak policzymy materiał, to są dwie lekkie figury i jeden pionek w zamian za hetmana, więc białe mają przewagę, ale nie jest to takie hop-siup. Bo jak się tak zastanowicie, no to dwie figury mogą mocno atakować i żeby wam pokazać, po ruchu skoczek G6 atakujemy hetmana. Jeżeli w tym momencie białe nie zagrają najlepszego ruchu, to mogą jeszcze przegrać, bo atakowany jest hetman, więc jak odejdziemy sobie hetmanem gdziekolwiek, to nagle okazuje się, że po goniec F2, znaczy najpierw po biciu w sumie, biciu, biciu i goniec F2, grozi to, ale jak wieża sobie gdzieś odejdzie, to po goniec E3 grozi goniec F4 i to czarne mogą tutaj próbować wygrywać, bo koordynacja figur i ten król jest osłabiony, a ten król paradoksalnie jest otoczony przez wszystkie figury, a hetman jest daleko. Także taka była idea Keymera, grającego ruch skoczek G6, ale tutaj kolejne poświęcenie. To nie jest tak stricte poświęcenie, ale w pewnym sensie jest, ponieważ ten hetman może odejść, ale ta wieża i tak wisi, więc hetman bije, nastąpiło bicie, bicie i teraz mamy dziwną sytuację, w której czarne mają dwie lekkie figury, a białe mają dwie wieże. No i to niby jest wygrana, ale wcale nie musi to być takie proste. Jeżeli czarne się skoordynują, jeżeli czarne zagrają tak, tak, zapchają te pionki, te pionki zaczną iść, wcale nie musi to być takie proste. Ale tutaj problem dla koloru czarnego jest taki, że ten pionek upada, <clears throat> nastąpiło wieża A8, nastąpiło skoczek C4, no i za kilka ruchów goniec musiał się wymienić, pyk. No i jeszcze na zakończenie bardzo ładne wykończenie, na zakończenie ładne wykończenie, bardzo piękna polszczyzna, Tomaszu, a mianowicie białe po prostu biją, biją, oddają część materiału tylko po to, żeby zdobyć tego pionka. No i pomimo tego, że teraz to już jest tylko jakość więcej, no to ten pionek decyduje i w taki sposób Praggnanandhaa wygrywa swoją partię. Także nieprawdopodobne. Wow, tyle rzeczy, ile zostało poświęconych. Dawno nie widziałem w takim najwyższym poziomie, żeby tak agresywnie grać, ale to się stało. Także sam turniej w Pradze jest mega ciekawy. Codziennie od godziny 15, czyli może nawet w tym momencie, jak oglądacie ten filmik, ja komentuję na kanale Mateusza Bartla. Także zapraszam Was tam, zapraszam Was też na analizy Mateusza, które nagrywa od razu po partiach. A ja się z Wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!